Trwa Europejski Tydzień Profilaktyki Raka Szyjki Macicy. W tym czasie kobiety w sposób szczególny powinny zwrócić uwagę, jak ważne w zapobieganiu tego typu nowotworów są regularne badania profilaktyczne oraz zdrowy styl życia. Rak szyjki macicy to jeden z najgroźniejszych nowotworów układu rozrodczego diagnozowanych u kobiet. Główną przyczyną tej choroby jest wirus brodawczaka ludzkiego, tzw. HPV.
Do tego, żeby wirus HPV wywołał uszkodzenie w komórkach, muszą być jeszcze niezbędne inne czynniki, tak zwane czynniki predysponujące. To zależy to od odporności własnej organizmu, od towarzyszących innych infekcji, także od szeroko pojętego naszego sposobu życia.
Mówi doktor nauk medycznych Beata Maćkowiak-Matejczyk z Białostockiego Centrum Onkologii. Co roku na raka szyjki macicy zapada blisko 4000 Polek. Połowa z nich umiera, ponieważ chorobę wykryto zbyt późno. Poddawanie się regularnym badaniom cytologicznym pozwala na wczesne wykrycie nowotworu i podjęcie skutecznej terapii.
Jest metodą, która potrafi zabezpieczyć przed powstaniem inwazyjnego, czyli zaawansowanego raka szyjki macicy.
Podkreśla ginekolog dr Jarosław Pająk. Cytologia to skuteczne, nieinwazyjne i bezpieczne badanie refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Niestety w Polsce nadal zbyt mało kobiet korzysta z tych badań.
Zgłaszalność do badań cytologicznych profilaktycznych w całej Polsce jest, można powiedzieć, słaba. Wynika to, myślę, ze miernej edukacji, prawda? Także w tym względzie musimy jeszcze troszkę nadrobić.
Szacuje się, że rozwojowi rakowi szyjki macicy można zapobiec, prowadząc także odpowiedni styl życia oraz stosując prawidłową dietę. Dlatego zapobiegajmy zamiast leczyć.